Taniec pozwala mi na to, żeby być świadomą siebie, świadomą świata, świadomą też ludzi, zrozumieć wszystko, co dookoła mnie się dzieje. I to tyle. I dla mnie jest to taką rzeczą naturalną i oczywistą, że tańczę i że będę tańczyć.
Żeby tańczyć, trzeba mieć chęci i zapał do tego. To jest chyba najważniejsze. I taką pasję w sobie. W sumie no, każdy ma coś w sobie, takie umiejętności, żeby zacząć. Nie ma osoby, która by po prostu nie mogła tego robić.
Gdybym nie zaczęła tańczyć, to nie poznałabym tylu wspaniałych ludzi w moim życiu i moje życie byłoby nudne jak flaki z olejem. I teraz byłabym gruba, ważyłabym sześćdziesiąt kilo, podejrzewam, że może i więcej. I siedziałabym mm, pod domem. <laughs> Pod domem. A tak to teraz mogę tutaj być z tymi wszystkimi ludźmi i nawet jak coś jest nie tak, to oni zawsze wywołują uśmiech.
Jeżeli wahasz się i nie wiesz, czy zacząć coś robić, czy nie, to lepiej zacznij. Reklama. Nie, tak naprawdę, jeżeli nie zaczniesz coś robić, nie znajdziesz w sobie pasji, to przeżyjesz tylko życie. Za czterdzieści lat popatrzysz wstecz i tak naprawdę nie będziesz miał co wspominać. A tak naprawdę pasja jest podstawą ciekawego życia. Jeżeli nic nie robisz, to marnujesz życie.